Dzisiaj ponownie w naszym programie pani Edyta Ładniak-Dziurian i tym razem troszkę więcej właśnie, tak jak już przed chwilą wspomniałem, praktyki pokażemy tego, o czym mówiliśmy ostatnim razem. Co jeszcze warto powiedzieć? Mamy tutaj taki plakat, który no, od dziecka do najstarszych.
Tak, to jest inicjatywa Krajowej Izby Fizjoterapeutycznej, do której należy każdy fizjoterapeuta i z którą my tutaj współpracujemy i mamy taką współpracę dosyć dobrą. I ten plakat jest przesłaniem po prostu naszej izby a propos tego, czym jest ruch w naszym organizmie, tak? Tutaj mamy tak jakby obrazowo pokazane, że fizjoterapia może wejść od noworodka do wieku geriatrycznego. Korektywa, zajęcia sportowe, kobiety w ciąży, praca. Praca przy biurku, gdzie dzisiaj większość społeczeństwa pracuje jednak, a to na zdalnym, a to przy biurku. I tutaj fizjoterapia też ma dużo tak jakby pole do popisu, bo w trakcie pracy przy biurku można naprawdę też się świetnie rehabilitować. Ten plakat i w ogóle tutaj nasza idea fizjoterapii jest to, żeby szerzyć i promować ruch. Tak jak powiedziałam wcześniej, ruch jest lekarstwem za darmo, które możemy sobie sami po prostu zapewnić, tylko wymaga bardzo dużo od nas, bo wymaga samodyscypliny i czasu.
Więc zapraszamy teraz do praktycznej sali, w której to Państwo pokażą nam, co się tutaj będzie działo i co się tutaj dzieje. Więc znajdujemy się teraz w gabinecie terapii manualnej i tutaj specjalnie dla Państwa specjaliści przygotowali taką prezentację, która nam zaprezentuje, no właśnie, co?
Ja skupię się na masażu, czyli na tym rozluźnieniu pacjenta, natomiast później kolega przedstawi jeszcze terapię mobilizacją i manipulacją. Także ja tutaj, korzystając z okazji, chciałabym zaznaczyć, że najpierw zaczynamy zawsze od przygotowania pacjenta, czyli pacjent powinien mieć zawsze ściągniętą biżuterię. Tutaj nasza pacjentka zgodziła się, że wykonam to przy Państwu. Rozluźnione nóżki, no i oczywiście powierzchnia, którą będziemy masować, powinna być czysta. Pacjent, który przychodzi do nas i szanuje terapeutów, zawsze przychodzi po prostu przygotowany do zabiegu, tak jakby szedł do lekarza, tak? Do masażu używamy środków poślizgowych, talk albo oliwka. My tutaj w naszej placówce pracujemy na oliwkach. Rozprowadzamy, oliwka jest delikatnie ciepła, rozprowadzamy sobie oliwkę po całym tutaj ciele pacjenta. I tak, jeżeli chodzi o masaż, musimy powiedzieć, że tu mamy Tak jakby kolejność wykonywania odpowiednich technik. Zawsze na początku przyzwyczajamy pacjenta do dotyku, czyli wprowadzamy sobie głaskanie. To głaskanie jest tak jakby ma różną formę ucisku, żebyśmy się zrozumieli. Chodzi o to, że na samym początku ruchy są bardzo delikatne, takie rozluźniające, które będą powodować, że pacjent po prostu zacznie się czuć bezpiecznie w tej terapii. I w trakcie będziemy te ruchy jakby nasilać, co będzie widać przez taką opcję. Tutaj pan powinien widzieć tak jakby ugięcie tkanki, tak? Przy głaskaniu mamy ten ruch taki bardzo delikatny, powierzchowny, natomiast później wchodzimy tak jakby w naszym żargonie coraz głębiej w ciało pacjenta. Zaczynamy sobie od ruchu głaskania, potem mamy rozcieranie, mamy różne techniki rozcierania, przez tutaj rozcieranie takie kółeczkami, palcami, opuszkami w dalszym, znaczy opuszkami teraz paluszkami zgiętymi, kłębem kciuka. Ja tutaj będę tak co ciekawsze pokazywać, tak, żeby Państwo po prostu zobaczyli całą gamę ruchów, które wykonuje terapeuta, masując pacjenta. Mamy tak jakby, teraz tak jakbym chciała oderwać mięsień od kości, tak? I następnym ruchem, tak jakbym go chciała z kolei przysunąć, tak? Więc te wszystkie ruchy w trakcie masażu są wykonywane. Skupiamy się na mięśniach przykręgosłupowych, jak również na mięśniach powierzchownych i staramy się po prostu to wszystko rozprowadzić na boki, tak? Generalnie masaż zaczynamy sobie tutaj od opracowania kości krzyżowej, przez talerze biodrowe. Tutaj mamy taką powierzchnię, którą tutaj sobie też wyznaczamy, do której będziemy tak jakby odprowadzać, jak to powiedzieć, produkty tkankowe, tak? Czyli to, co chcielibyśmy usunąć z tkanek, zepchnąć to do naczyń limfatycznych, które tutaj będą po prostu sobie to później tak jakby usuwać z organizmu.
Czyli mówi się, przynajmniej ja tak słyszałem, nie wiem, czy to jest poprawne, że zawsze w kierunku serca.
Zawsze w kierunku serca i zawsze w kierunku dużych tak jakby pni limfatycznych, bo masaż ma to do siebie, że on musi odprowadzić te zbędne produkty przemiany materii tkankowej, tak? No tutaj każda okolica ma to swoje, że na przykład jeżeli będziemy masować nóżki, to też robimy to w kierunku do serca. Jeżeli będziemy robić dłoń, zawsze pchamy tutaj w kierunku limfę i substancje w kierunku do serca, do jam, znaczy do brzucha, tak? Do jelit, do pni, do dużych pni limfatycznych.
Czy coś jeszcze powinniśmy wiedzieć o masażu? No w tym momencie to są plecy, no ale tak jak wspomnieliśmy, można też inne części ciała masować w różnych przypadkach, tak, w zależności tego, co chcemy osiągnąć.
Tak. Tak, masować generalnie możemy każdą okolicę, bo masaż wpływa, tak jakśmy wcześniej już powiedzieli, na każdy organ w naszym organizmie masaż będzie wpływał, na każdy staw i na wszystkie mięśnie, tak? Więc możemy po prostu masować wszystko, zachowując, dobierając odpowiednie techniki, dobierając odpowiednią siłę ucisku. Tutaj trzeba zaznaczyć, że o sile tak jakby ucisku decyduje terapeuta. Bo pacjenci na przykład bardzo często mówią, że za słabo i ten terapeuta jest za słaby. To nie o to chodzi. Każdy terapeuta ma inne wyczucie w rękach. Każdy czuje po prostu coś innego i koncentruje się na tym, co czuje, więc on dobiera siłę, z jaką ten masaż, z jaką ta terapia jest robiona. I o tym trzeba pamiętać, tak? Nie zawsze masaż, który jest delikatny, jest nieskuteczny i nie zawsze masaż, który jest mocny, jest dobry.
No właśnie, bo ja tak naprawdę łapiąc się za plecy, czuję, że gdzieś tam jakieś mięśnie są, może są bardziej zbite, może są bardziej rozluźnione. A co tak naprawdę czuje fizjoterapeuta?
Fizjoterapeuta, masażysta pod swoimi palcami wyczuwa zmiany w napięciu tkanki mięśniowej. Wyczuwamy tak jakby, jak to nazwać, zmiany w rozłożeniu nawet tkanki tłuszczowej, tak? Wyczuwamy tam, gdzie miejsca, gdzie się gromadzi woda, wyczuwamy napięcia powięzi, więc to jest wszystko zależne od tego, co w danym momencie terapeuta wyczuje tak naprawdę i nad tym terapeuta po prostu pracuje, tak? Staramy się po prostu uwalniać te punkty, te napięcia. Każdy mięsień ma tak jakby miejsce, w którym gromadzi sobie te toksyny i my je staramy się rozpracować i po prostu z tego miejsca odprowadzić.
Więc teraz co pan nam prezentuje?
Dzień dobry, prezentuję teraz mobilizację odcinka szyjnego kręgosłupa. Robimy teraz techniki stawowe, czyli nie pracujemy tak jak koleżanka na masażu na tkankach miękkich, na mięśniach, tylko tutaj staramy się odciążyć, rozluźnić w stawie. Tutaj ważne, żeby pacjent był cały czas rozluźniony i miał duże zaufanie do terapeuty.
Przy tych technikach trzeba zaznaczyć, że wykonywanie mobilizacji może być w różny sposób. Jest bardzo dużo kursów, bardzo dużo różnych form terapii manualnej. Każdy terapeuta może robić to w inny sposób.
Więc jak rozumiem, to co tutaj robimy, to jest pokazowo, no bo zakładam, że normalnie nie robimy tego w spodniach.
Tak, oczywiście pacjent jest odpowiednio przygotowany. Przyznam się szczerze, że ja również, jeżeli robię normalnie terapię manualną, to całą biżuterię typu zegarek, obrączkę ściągam, identyfikator również, żeby nie zrobić krzywdy pacjentowi, tak? Teraz robimy akurat technikę manipulacji w odcinku lędźwiowym. Luzy wszystkie sobie zabieramy i jedno szybkie machnięcie i już. Pacjenta układam. Pacjent również musi mieć tutaj zaufanie, bo leży na skraju leżanki. Ja cały czas go pilnuję, trzymam i układam, żeby nic mu się nie stało.
Znajdujemy się w kolejnej sali ośrodka, bo chyba tak można to nazwać. Co tutaj fizjoterapeuci mogą z nami zrobić, mówiąc tak kolokwialnie?
Jesteśmy teraz w pracowni kinezyterapii. Tutaj odbywa się leczenie ruchem, czyli ten lek, który mamy za darmo do wykorzystania w każdej sytuacji. Tutaj mamy urządzenia do odciążenia. Tutaj kładziemy sobie pacjenta, którego po prostu systemem odciążeń odciążamy mu po prostu ciężar kończyn, ciężar ciała i wtedy pacjent wykonuje tak jakby ruch bez swojej wagi, tak ogólnie mówiąc. Tutaj mamy ugul do podwieszenia całego ciała, z tyłu tam za panem jest krata do podwieszenia kończyn górnych, lustro korekcyjne. Normalnie pracujemy tutaj jeszcze na materacach, gdzie terapeuci dobierają ćwiczenia do konkretnej jednostki chorobowej i do konkretnego pacjenta. Tutaj mamy pomieszczenie do pola elektromagnetycznego. Jest to taki zabieg, który de facto jest nieodczuwalny przez pacjenta. Pacjent tutaj sobie po prostu kładzie się, bądź sobie siada i tak jak to pacjenci mówią, nie czuje się tutaj nic. Natomiast pole magnetyczne ma bardzo takie też szerokie spektrum zastosowania, łącznie z tym, że działa po prostu też na poziomach tkankowych. Stosujemy to w terapii takiej przeciwbólowej, przeciwzapalnej.